Hej ludziska, z tej strony Niedźwiedź z kanału Hoffman Gry, a my lecimy sobie już z piątym odcinkiem Metro dwa tysiące trzydzieści trzy w wersji Redux. Poprzednio spędziliśmy za dużo czasu na jednej lokacji, w tym, w tym odcinku postaram się coś bardziej pocisnąć, żebym się tu znowu nie wpierdolił na jakieś pułapki. Okej, dobra, myślałem, że to są wrogowie. Czy ja tu mogę sobie na spokoju polutować, coś poszukać, czy już musimy lecieć do przodu? Coś tu było. O, jest na przykład. No, dlatego to się opłaca właśnie takie, żeby sobie troszeczkę pobiegać. Może na peron już schodził nie będę, znaczy na peron, na tory, przepraszam bardzo. Ja czuję, że tutaj się będzie dział jakiś rozpierdol. Czy tu coś mamy? Nie, tu mamy same mutanty. Zaraz sobie obczajmy w naszym notatniku, co tam ciekawego nam doszło do roboty. Tu kolejny ziomek. O, w pizdę! Chłopaki, ratujcie. O kurwa, ja se chciałem tylko polutować. Sami się z nimi bijcie. Eee, no dlaczego do mnie? A może byście do niego strzelali, co? No, bijcie. <laughs> Kurw, ziomek mu wyjebał lepę. Lepa w mutanta. No, bijcie się z nimi, co? Zawsze mnie zastanawia, co ten dzwonek ma oznaczać. Co, że kurwa mutanty spadają z sufitu? O, jaki chuj. Zostaw mnie. <laughs> Dziękuję. I jeszcze jeden? Gdzie on? On jest? Gdzie się skampował? Jezus, biją człowieka za to, że tutaj prowadzi życie zbieractwo. Jaki kurwa czerwony. Czy to jest jakiś większy koks? Nie, dobra, padł jak, jak szmata. Tu kolejny ziomek. Amunicję jak najbardziej, lubię, lubię. Tu pozwolicie, że może nie będę schodził, bo dźwięki do-, wydobywające się z tego tunelu nie brzmią najbardziej zachęcająco. Podładuję sobie tutaj skurwysyna lampeczkę. Yy, a oni mnie biją? Ja tu tylko lutuję.
Don't worry. Co to? Aha, rozumiem, że miałem znaleźć benzynę do drezyny. Rozumiem, że takie było... <gasps> O kurwa! No tak, wiadomo. Chcesz człowieku pomóc, to cię przyjdą, opierdolą, jeszcze cię obgryzą. Ej, dupiaj. Też znam wasze techniki podskakiwania. Trochę was tu za dużo. Leć! Adam, leć! No, dobra. Myślałem, że jeszcze jeden jakiś cwaniak. Mieliśmy spojrzeć sobie na te nasze y, notatki. Notatki były pod M, tak? Y, udać się do Polis, to już było. Znajdź sposób na zamknięcie śluzy. Użyj bomby do wysadzania lewego tunelu. W ogóle dlaczego cały czas... Aha, to Polis to zrozumiem nasze jakby główne zadanie, dlatego ono tutaj cały czas jakby jest. Użyj bomby do wysadzenia tunelu. Mm-hmm. Mogę tu przejść? Czy oni mi coś zrobią? Aha, no dobra, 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 ja się tutaj z wami kłócił nie będę. Nie ma problemu. Kurwy jebane lecą kolejne. La, tu, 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 tu. Ciach, ciach. Jakby to powiedział pewien kapitan. Jeb, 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 jeb. Możesz zdechnąć. Kurwiarzu. Dobra. Jeszcze ktoś. Już lepiej nie, bo już mi znowu ten ammo brakuje. Czy ja mogę tu wejść? Rozumiem, że taki jest mój cel. Sprawdźmy sobie na naszej... Na naszym notatniku. Tak, na to by wychodziło. O, to nie brzmi za dobrze. <sighs> Nie, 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 nie. Wy bardzo dbacie o to, żebym ja ze sobą za dużo amunicji nie nosił, nie? Nie dacie człowieko, człowiekowi pożyć, wykonać misji spokojnie. Tak w ogóle czym te gówno się żywi? O kurwa. Nie, no wasza liczba jest nieco przegięta jak na stan mojego uzbrojenia. Już? Mogę? Dziękuję. Jeszcze jeden biegnie. Nie, no panowie. No zabawa się skończyła. Czy jak ja wam strzelam w ryj, to wy szybciej padacie, czy też nie? Możecie nie być tak zbugowane? Ten se pobiegł gdzieś tam w piździec. No typie, giń! O kurwa!
Ech. No tak, oczywiście nie, nie mogłem po prostu nazbierać amunicji, więcej broni. Tylko po to, żeby ją mieć, tylko muszę ją zaraz zużyć, jak ją podniosłem, no nie? Jezus, wy tak bardzo nic nie widzicie, ja też. Ja mam minimalnie podniesiony, podniesioną jasność... Nie, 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 nie. Mam minimalnie podniesioną jasność w monitorze, ale to dlatego, że ja mam jakieś problemy z monitorem i... Ci tam mnie chcą wpierdolić. <laughs> Zajebiście. Cyk. I uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ja mam minimalnie zepsuty kontrast w monitorze i bardzo słabo widzę cokolwiek i przez to nie mogę grać wiele gier, bo tam gdzie jest czarno jest jeszcze czarniej, albo w ogóle się mój obraz nie odpala i ja nic nie widzę. Więc muszę tak mieć podniesione, bo inaczej bym nie mógł grać. Jebło? Jebło elegancko! Jest, nice. Panowie, ogarnięte. Zrobiłem bombę z proszku do pieczenia. I wody utlenionej. Mission wykonana, co jeszcze?
Чё-то как-то сыкотно стало.
Idziemy? O kurwa, nie idziemy. <laughs> No scope, chuju. Mele, mele, tak zwane. A masz. Jeszcze, no bijcie się z nimi, ja już nie mam z czego strzelać. Kurwa, ile mięsa, jak w chamie. Dobra, mamy save'a, to znaczy, że coś będzie się dalej działo. No nie. You kidding me? Co jeszcze? Na zamknięcie śluzy. Dobra, rozumiem, że jeszcze jakaś misja przede mną. Eee, nie, no panowie. Pomóżcie mi. Mam tu kolejnych przyjaciół. Przyniosłem. Halo! Mutanty przed nami. Ja wam będę ich tutaj naganiał, co? Będę takim psem pasterskim, a wy będziecie je nakurwiać. To już przesada, no co tu się dzieje? Znowu spędzimy kolejne piętnaście minut w jednej lokacji. Czy może teraz te cienie stąd uciekły, czy dalej tu stoją? Czy mogę was jakoś zastrzelić? Nie wiem, coś. Mogę tu wejść? A jak mele, to co?
No kurwa. Dobra, luknijmy sobie na nasz notes. Gdzie ja tu mam iść niby? Aha, dobra, rozumiem, że gdzieś... Kurwa, ten kompas jaki zwariowany Marcin. Może gdzieś tutaj, tak? To chyba się przyda maska. Na to wygląda. Umrzesz? No umrzyj. <laughs> Mele chuju. Jaki skurwysyn twardy. No nie. Do chuja. To jest przesada. Panowie, I need your help. O kurwa. Bijcie się z nimi, please. Ten jak biega sobie tutaj na wyjebce. Siul w niego tą. No, bić, bi, tak, bijcie ich, dobra. Oni ich zajmą, a ja sobie w tym czasie pójdę na górę. Jak mi tu zaraz nie wyjebcy znowu jakiś. <laughs> Panowie, ja nie mam z czego do was strzelać. Uff, jakieś pośmiertne spazmy. Tu mam coś... Aha, dobra, tu mam coś zrobić, już widzę. Chciałem tu jeszcze sobie przez chwilę coś polutować, jeżeli jest taka możliwość. O, jest dzienniczek, to mnie teraz najbardziej uratuje. Sobie możecie luknąć. Ja to naprawdę czytam podczas montażu, nie, nie bójcie się. Czego? Nie, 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 nie. Czy was jest tu nieskończoność? O kurwa, a mnie dopadł. Wydupiaj. Odpuśćcie sobie. Ładuj to gówno plastikowe. Aha, ja tu... Eee, nie mogę sobie tu... <gasps> O kurwa! Jaki respawn. Dobra, wiecie co, to jest chyba walka bez sensu. Ja to po prostu odpalam i, i tyle. Bo one się tu chyba respią w kółko. One kurwa przylatują z nieba. O nie, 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 nie uda ci się to. Aha, już nie mam czym bić, tak? Mhm, zajebiście, zajebiście. Pierdolę. Odpalam ten szajs.
Number one. Już? Uff, czy ja nie mogłem tego od razu zrobić? Musiałem wypierdolić całą amunicję na tych debili. <laughs> Dobra. Nieważne.
Большая битва за маленькую...
Wyście kurwa wygrali.
Дальше я нужен здесь.
Sam zapierdalam jak dziki.
Тоннели обрушились. Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход.
Co? Nie.
Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти через станции, принадлежащие или красным, или фашистам. Пойдем.
No to pajdiom. A nie, nie masz jakiegoś ammo?
И мост — независимая станция.
Już nie mam czym strzelać.
Там у тебя не возникнет.
Wszystko puste.
Другое дело коммунисты. Они там строят прекрасный новый мир, но старыми методами. Все прелести государства строгого режима.
Ty mordo, jak ty przez nich przejdziesz? Ty pewnie umiesz z nimi gadać, nie?
К мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера. Скажи, что от меня. Он тебе поможет.
Okej. On znowu odjebał jakieś czary i... Oczywiście dla niego one z... oni zniknęli. Wow, ale zajebista lokacja. Mogę wejść na ten wiatrak, czy mnie wdupi? Co to?
Храм надежды. Даже в нынешние времена мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас.
No właśnie widzę. Ale ja bym se wolał pozbierać, wiesz? Co ten debil robi? Czy to będzie jakaś skrytka? A jest, drabin, drabajna jest, jest. No, inteligentny. Inteligentna kitra. Ja pierwszy. Mogę? Ale ty jesteś przerażający. Widzicie obłęd w jego oczach?
Забирайся. То, что зависит от тебя и только от...
No to idę. A to on mnie zostawia?
До встречи, Артем.
Hmm. No na razie.
Удачи тебе.
Ja nie lubię chodzić sam, ja wolę kooperować. Żadnego wsparcia wtedy nie ma.
Кузнецкий мост был необычной станцией. Он весь состоял из мастерских. Тут собирали большую часть оружия, обращавшегося в metro. Я искал Андрея Мастера, но он нашел меня первым.
Dobra, to lecim dalej. Nie ma pierdalania, sie. Kurwa, znowu te anomalie elektry.
Prawda, rozstaw tych czaszek w niektórych lokacjach jest niemożliwy. No ale mniejsza. Witam. Czy mi się pojawiła jakakolwiek dodatkowa amunicja? No, nie bardzo. Mamy sej... Czy ja tu coś miałem chyba zakręcić, co? Bo już to w sumie wszedłem i kij z tym. Ale dobra, może odpalmy sobie naszą latarenkę. Przypizgamy sobie, załadujemy tutaj. No i idziemy. Nie ma co. Palmy sobie tutaj zapalarę. Oho. Słychać jakieś radyjko, więc tu pewnie są jacyś ludzie. Kurwa, schowaj tą zapalniczkę. Mam tu czegoś takiego jak lornetka, nie? Artiom!
Эй, расслабься, это человек. Выключи свет.
No co ty?
Выглядишь ты по-человечески. Это главное. Давай, заваливай.
Uff.
Свободная станция.
No witam panowie, witam, witam. Elegancko. Fajnie, że my nawet nie sklepali ani nic, no ale no dobra, niech będzie. Że jestem taki zaufany.
Станция у нас, конечно, свободная, но красные за нами приглядывают. Повсюду их агенты. Это не паранойя, парень, а осторожность.
No luzik, luzik, luzik.
Так что держись поскромнее, понял?
Do nury. Tu przejść nie mogę.
Внимание! На станции проводится проверка документов. Всем пройти к месту своей прописки. Помогайте правоохранительным органам вы...
Czy ja tu teraz będę musiał kogoś przekupować na przykład w zamian za... Znaczy przekupować, no wiadomo, że się przekupuje w zamian za e, jakieś cenne towary. Czy ja tutaj będę musiał dawać jakieś swoje te właśnie naboje, za które wszystko kupuję, czy nie? O, o, właśnie takie. Powiedzcie, że nie, bo ja bym chciał sobie coś pokupować. Ani nie mam ammo, ani nie mam żadnych ulepszeń. Tam jakaś dupeczka chyba stoi. Tu mogę wejść, tu mogę wejść, także po kolei. Aha, dobra, tu jednak nie mogę wejść. Tu też nie.
Вали отсюда.
No fajnie, fajnie.
Лицом к стене! Обыск!
Да хватит, отстаньте, противные, я не такой.
Mamy save'a. Trzeba właśnie lukać po takich miejscach, bo tu najczęściej mamy...
Не задерживаемся, проходим, проходим.
O, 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 jest.
К моей простате.
Bo tu najczęściej mamy kluczyki do sejfów.
Может, облучился?
Мерзавец!
Siemanko.
A tu nie chciałem już wchodzić.
Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый?
Nie.
Ты тоже арестован.
Ja tam mogłem coś kupić pewnie, nie?
Ладно, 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 только без рук. Я сам пойду.
Dobrze.
Стрелять буду!
Nie no. Mordo, ja nie mam czym strzelać.
За мной, парень!
Хватайте ублюдков!
Co? To chyba tak nie miało być, co? Ja chciałem go przytulić i mu zrobić mele mele, ale...
Бьешь по тем частям тела.
Czy ja mogę tu coś u was załatwić jeszcze przed wejściem tam?
Бьешь слабовато, однако.
Ja sobie tu jeszcze luknę może, co? Tu nic nie ma ciekawego, tu byłem, tu byłem.
Петросянишь?
Tu ten hajsik z czapki wziąłem. Z tobą tutaj zamienić też nie mogę. No dobra, to idziemy tu, okej. Trzeba spierdalać po prostu.
Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый? Ты тоже арестован.
Bo co? To za gunwo.
Ладно, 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 только без рук. Я сам пойду.
Bomba! Kto nie pije, ten trąba. No i zdupiamy. Ja bym ich jeszcze okradł z amunicji, no ale...
За мной, парень!
Lecimy.
Вперед, быстрей!
Kurwa. Don't shoot me.
Сюда!
Ziomek, chyba średnio, że cię wyprzedziłem, co? Dokąd ja mam biec? Pewnie coś tu jest do zbierania, ale ja muszę... Kurwa. Chyba tak to miało być. O chuj. Na dół, dobrze. Ała, na te giry proste. No.
Я не верю в Бога.
Elegancko.
Но в тот день за меня больше некому было вступиться.
No na pewno.
И меня спасли. Друг Хана, Андрей Мастер. Только он смог помочь мне выбраться с этой станции.
Było blisko. Siema, dziadek.
Проблема в том, что единственный путь проходит через линию фронта между красными и фашистами. Тебе потребуется маскировка. Возьми этот комбинезон, натянешь поверх одежды. Красные сейчас вербуют добровольцев, чтобы штурмовать фашистские укрепления. Как только наберут полный состав пушечного мяса, сразу отправят его на передовую. Можешь поехать на этом поезде зайцем. Не в первом классе, конечно, но и платить кровью не придется. Как только поезд минует блокпосты, ты свободен.
No dobra, spoko. Mamy tutaj jakieś nowe zadania.
Mam już dwadzieścia jeden minut. Wydaje mi się, że już w tym momencie powinienem skończyć ten odcinek, bo już wystarczająco akcji się dzisiaj działo. Co mamy do zrobienia? Eee, opis sytuacji to było. Tu mamy arsenał. Ukryj się w drezynie odjeżdżającej w stronę linii frontu. Dobra, tu mamy jeszcze jakąś notatkę do oblukania. Aż trzystronicową, także możecie sobie to przeczytać, jeżeli byście mieli ochotę. Tu możemy popykać. Elegancko, dobra, już tyle wystarczy, żeby będą prawa autorskie. Mamy oczywiście coś związanego z metro. Czy tu mamy jakieś może pieniądzory do zbierania? Nie ma, ale za to mamy metro dwa tysiące trzydzieści trzy, wiadomo. Pod łóżkiem nic nie ma, tu nic nie ma, tu jakieś szczewiki. Dobra, więc na tym skończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. I do zobaczenia w odcinku bodajże szóstym, z tego co pamiętam, tak? Chyba tak, chyba szóstym. Także no, do zobaczenia. Sorry, musiałem zrobić chwilę cięcia. Także dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie i widzimy się w szóstym odcinku Metro dwa tysiące trzydzieści trzy lub Call of Duty, lub w drugim lub trzecim odcinku Call of Duty World War dwa. Tak, dobra, już chciałem powiedzieć trzy, nie wiem czemu. Także miłego dnia wszystkim życzę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.